Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, jestem oczywiście w opuszczonym mieście. Skończyliśmy tutaj. Chcę tutaj po prostu pochodzić. No i zobaczymy, czy coś tutaj się znajdzie, czy też nie. Lubię takie eksploracje. Taka gra by mogła być traktująca tylko o tym. W sumie ten Stalker to teraz przypomina wam pewnie wszystkie gry survivalowe. Prawda? Taka jest dosyć, dosyć podobna grafika. Znaczy dużo lepsza jest tutaj, ale jednak podobna. Okej, więc tutaj wychodzimy tędy. Nic tu ciekawego nie ma. Odwiedzę sobie jeszcze kilka budynków i pójdziemy z powrotem do naukowców. Zobaczymy, czy tam coś dostanę od nich, czy też nie. Tutaj wszędzie byłem. Więc teraz wypad z baru. Czy tu coś może być? Raczej nie. Nicewo. Szkoda, mogliby tu coś pozostawiać. No dobra, co ja teraz mogę? Jak ja na tej mapce wyglądam? Tutaj. No martwe miasto. Tu coś jest. Safe snajpera. Okej. Zobaczmy, co tam będzie. No co, budownictwo chyba znajome, nie? <laughs> O, a to co tutaj? Jakieś światełko. I to mi się właśnie podoba, słuchajcie, że tu jest tak fajnie to przemyślane. Rzeczywiście w takim miejscu byłoby niezłe schronienie. No zobaczcie, jest garaż, ale tutaj wykorzystany jest właśnie ten samochód. Pod spodem jest jakaś skrzyneczka, dwa sienniki i kurka można spać.
Mhm. Szkoda, że tu nie można po tych blokach chodzić, ale wtedy wyobrażacie sobie, jeżeli kiedykolwiek zrobią grę, w której będzie można wszędzie wejść, no to taki jeden blok to jest od groma mieszkań. Nic tu nie ma żadnych. No. Jestem blisko. O kurcze! Jest tam jakiś domek. Proszę bardzo, tu może można wejść. Czy tam ktoś jest? Nie. Wydawało mi się, że człowiek. Dobra, tutaj za tymi płytami powinno coś być. Uwaga. Nie, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj za płytami, tylko tu. Właśnie gdzie się pali to światełko. Jak tam wejść? Delikatne promieniowanie. O, można wejść! Elegancja. No zobaczymy, czy tu kurka niespodzianki żadnej nie ma. Coś słyszę. Coś słyszę, słuchajcie. Kurczę, lepiej zapiszę. To to jest? To w ogóle jest jakiś nowy obiekt. Kurczę. Zobaczcie, jaki ta gra ma potencjał. Gdyby ją zrobić na engine jakimś, nie wiem, CryEngine albo na czymś, co by to było? Dobra, tu jest schowek gdzieś.
Tu w biurku? Kurczę, może wyżej. Dobra, zobaczę, czy wyżej da się wejść. Da się. Słyszałem tutaj coś. Ewidentnie słychać albo zombiaki. Kurczę, nic. Zaraz jeszcze. Na szczęście baterii mam cały zapas. Tu nic nie ma. Można to rozwalić? Chyba nie. Dobra, według tego trzeba iść tam. Tu już nie można. Niby tu, ale tu nie można wejść, czyli może jeszcze wyżej. O, coś jest, jakieś pręty. O, to będzie tu. Jeszcze pójdę na górę, żeby zobaczyć, o co chodzi. No, te tekstury jak na dzisiejszy dzień rzeczywiście słabiutkie. Dobra, jest jakieś poddasze. Jest kłuta. No kurczę, tutaj może coś być. Proszę, też mają tutaj ludzie. Akurat na głowy nie leci. A niestety nic tutaj nie ma. Tutaj jest kłuta. Niestety nic. Czy to jest jedno? I to jest tu.
Ulala. O kurka wodna! Jest, słuchajcie, granatnik, 3 granaty, kanister z paliwem. No. Warto było przyjść. Widzę, że tutaj już takie znajdźki lepsze. Nie to, że tam tylko 2 bandaże. O kurka, ile tu dobrych rzeczy. Można ukraść? Można. Może tu będzie gdzieś klucz jakiś. Coś tam jest. Tutaj książka. Radio, laptop. Dobra, wziąłem. Dobra, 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 dobra. Apteczka wojskowa. No kurczę, dużo tu jest, widzę, rzeczy. Mogę podkraść część przez siatkę. Czy przez ten. Tam wódka. No ale tu już tych dwóch się nie da wziąć. Nie wiem jak to. Niestety. Dobra, uciekam. Całkiem ciekawy połów. Zaraz sobie tamtą giwerkę sprawdzimy, chyba że właściciel przyjdzie. Dobra, elegancja. Niezłe. Uhuhuhu. Fajne. Fajne, fajne. Dobra, zwiedzamy dalej. Gdzie ja tutaj jestem? Tutaj, martwe, martwe. No nic ciekawego tu już chyba nie będzie. Mogę jeszcze tutaj troszeczkę. Ale słychać tam było jakieś dziadostwo i nie wiem. By nie było tego. Dobra, co tu jest?
Niciewo. No ale coś tu jeszcze musi do licha być. Tam jakaś przyczepa na 100% coś w tym będzie w środku. Albo i nie. Nie, to tylko tekstura. Czy tu można wejść? Nie. Dobra, chyba... O! Ktoś się niby coś pojawił. O, tam to byłem. Okej, słuchajcie, będę wracał. Tylko że tu jeszcze był gdzieś domek. Tu jest jakaś wioska, w której nie byłem. I tu są jakieś domki. I kurka wodna, ja tam zamierzam teraz pójść. To oznacza, że muszę iść zupełnie. Nie będę ryzykował. No, także będzie w tym odcinku takie łażenie, ale granatniczek. Całkiem ciekawa sprawa. Czy da się tu przejść?
Dał. O! Tu coś może być. Jest jakieś ponure gmaszysko. I tam. Dobra, najpierw tu. Nic, znów nic. Kurde no. Coś tu tak się zdupili. Chyba chłopaki polikwidowali wszystko, co można było znaleźć w skrzynkach. Gdzie niby coś jest? No co za jaja. <laughs> No kurczę. Co jest? Nie mam pojęcia, czemu to tak pika. Jak tu nie ma żadnej anomalii. O! Nie no, zwariował ten czujnik. Mniejsza z tym.
Czy dobrze idę? O, teraz to mogę tu przejść chyba. Tak. Tu coś jest? Nic nie ma. O kurka! Gdzieś broń upuścił, ale nie wiem gdzie. No dobra, ale ja muszę iść tam. Okej, czyli teraz tu. Są tam dwa domki. A nawet nie domki, tylko jest dom i taka przyczepa. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Tam coś jest. No już ja tutaj, kurka, pozwiedzam. Najgorsze to by było jakby emisja. O kurde, tu są jacyś ludzie.
Ты где играть учился, чувак?
Ale przyjaźni. No, fajną mają na górce taką bazę. Na kibelku ktoś siedzi? Nie. Tu jest drugi domek.
Nic nie ma. Nic nie ma. A na poddasze nie da się wejść.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не трудна, на второй как будто
А сейчас музыка для души.
Kurka, nic nie ma, no.
даже
Tu coś jest. Co to, miny? Kurde. Nie chciałbym się wpakować na minę. Co tu jest niby? O! Postawili znak, żeby nikt im nie przeszkadzał chyba. Dobra. Jest pomost przez wodę i jest tamten. Oj, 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 ale bym się wpakował. Są snorki. Sporo. Muszę tędy przejść. Ja chromole.
Mają jakieś paluchy. Tam jest jeden, ale on jest niegroźny. Idziemy do tamtego baraku. Dobra, nic tutaj nie ma. No i co? Tam jeszcze jest wioska. Tu jest droga do niej. Są świniaczki w dużej ilości. O kurcze! Do tej wioski troszeczkę. Ale anomalie. Daleko jeszcze do niej? Kurczę, jak będzie polowanie, to trochę tych świniaków. Wiem, co można było zrobić. Strzelić za tych i sprowokować świniaki, żeby zaatakowały. By w anomalię wpadły. To do licha nie RPG, gdzie się expa za zabicie zdobywa. No ale chyba tędy uda mi się. Tu jest sporo.
No, jest jakaś wioska. Jest droga do niej. O, no ciekawe, co tutaj będzie w tej wiosce.